Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z G T A pięć. W zasadzie nie jest to online, choć scenka może troszeczkę was tutaj mylić. Tak jak i postać. Ponieważ mm, wgrałem sobie modyfikację, w którą mi tak jakby zaproponowaliście. Mianowicie e, wgrałem sobie modyfikację na bycie policjantem, czyli Los Santos Police Department First Response, czyli L S P D F R, tak w skrócie. I myślę, że możemy zacząć sobie taką jakby serię na mm, takim roleplayu, na single player, ponieważ no, na five M czegoś takiego raczej nie, nie doświadczymy. Generalnie na początek, wiadomo, Ray Win, jeśli ktoś zna z jakichś tam innych serwerów roleplaya, to pewnie będzie wiedział, o co chodzi, jaki to jest człowiek. Jeśli nie, to po prostu jest to zwykły mm, biały człowiek, bez powiązania z jakimiś grupami przestępczymi, który postanowił dołączyć do szeregów policji w Los Santos. Tak więc jako oficer pierwszego stopnia, który został na nowo przyjęty, e, udamy się po prostu na posterunek policji, skąd weźmiemy sobie swój uniform, swój mundur, weźmiemy mm, radiowóz i prawdopodobnie weźmiemy jeszcze partnera, tak, bo parę modyfikacji mam tutaj powgrywanych już do tego e, trybu i generalnie po prostu będziemy dzisiaj patrolować ulicę Los Santos, jak to nam e, nasz przełożony, nasz kapitan mm, powie na odprawie za jakieś pięć minut. Dojeżdżamy na posterunek policji, oczywiście zaparkujemy sobie tutaj. Nie wiadomo, czy możemy w ogóle tutaj parkować, wydaje mi się, że to jest po prostu miejsce dla radiowozów, ale udajmy się na posterunek policji, żebyśmy mogli się przebrać i zacząć w ogóle służbę naszą. Wcześniej już postać sobie stworzyłem, pograłem troszeczkę, żeby się zapoznać co i jak i generalnie bardzo mi się to spodobało, więc myślę, że seria zostanie, a jeśli na przykład chcecie tą serię, to po prostu napiszcie mi o tym, dajcie mi jakoś znać, łapka w górę i tak dalej, wiadomo, zaobserwujcie mnie na mm, Instagramie, zapraszam was oczywiście na Discorda. Tak jak widzicie, tutaj troszeczkę modyfikacji już mi się wczytało, wejdźmy sobie po prostu do naszej jakby szafki, wybierzmy sobie przebranie na zwykłego policjanta. Ok, jestem jeden, gdzie to było? Gdzieś mi zniknęło. Jeden Lincoln i dalej nie wiem, jaki mam tam kod swój, ale dobra, nieważne, póki co. Weźmy sobie oficera, bo jesteśmy oficerem pierwszego stopnia, więc nie mamy żadnych tutaj jeszcze pagonów na tym, na naszej koszulce. koszulce. Ok, potwierdźmy to, wejdźmy do garażu, wybierzmy sobie jakiś tutaj pojazd. Nie wiem przypadkiem, czy tutaj się nie zbuguje mi ten light bar na górze. Ale zobaczymy, bo generalnie taki ten pierwszy radiowóz by był najodpowiedniejszy dla oficera z najmniejszą tutaj rangą. Ale to zaraz sobie zobaczymy. No dokładnie tak, nie mam light bara po prostu. Nie mogę uruchomić tych światełek, muszę chyba jakoś w ten sposób, ale to jest za bardzo uciążliwe. Więc muszę sobie teraz przerzucić na jakiś inny po prostu pojazd. Nie wiem, czy to któraś modyfikacja po prostu tutaj mi koliduje, czy mm, to jest po prostu mm, problem w czymś innym. Ale weźmy może sobie o interceptora po prostu, bo Buffalo może zostawimy sobie na jakieś większe ranki. Tam za jakiś czas będziemy awansować, wiadomo.
All units. We have an eleven three fifty-one in uh, Rockford Hills.
Um, raczej nie będziemy odpowiadać tutaj na wezwania póki co, ponieważ od kapitana, tak jak już wcześniej mówiłem, dostaliśmy po prostu polecenie, taką misję, żebyśmy patrolowali miasto, mm, patrolowali kierowców, czy przestrzegają przepisów ruchu drogowego. Tak więc udajmy się na patrol do miasta i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No myślałem, że patrz, przejechał na czerwonym świetle. Chociaż nie wiem, jak działa tutaj ten prawoskręt u nich.
Dispatch calling unit one, Lincoln eighteen.
E, nie odpowiadamy, kurde, zagapiłem się.
We have a traffic alert for a grand theft.
Musisz zjechać, kolego. Zapraszam na pobocze. Zjedź na pobocze i zgaś silnik. Okej, dobra, tu się zatrzymał, no trudno. Okej, coś się tam dzieje na radiu, niestety nie odpowiadam, bo mam inne zadanie. Więc przywitajmy się, hello. Zapytajmy o dowód. Kiflą. Nie wiem, czemu mówią kiflą tutaj, nie było jakiegoś innego po prostu. E, Justin Chance. Okej, sprawdźmy sobie pana Justina Chance'a w naszej bazie, czy przypadkiem nie jest podejrzany i poszukiwany. Uuu, kolego, ale nam się trafił pierwszy, mm, pierwsza osoba kontrolowana i oczywiście jest poszukiwana przez policję. Więc poprośmy o to, żeby wyszedł z pojazdu.
L S P D! Don't make me shoot ya!
Dziękuję. Więc przeszukajmy tutaj teraz tego pana w okularkach, czy nic przypadkiem jeszcze nie ukrywa. Mm, Okej, papier toaletowy, nie wiem, po co oni noszą ze sobą papier toaletowy naprawdę. Niestety jest pan aresztowany, ma pan prawo zachować milczenie i tak dalej. E, oczywiście zapraszam pana do radiowozu, pojedziemy sobie na komendę i tam już będzie pan składał wyjaśnienia. Bardzo proszę uważać na głowę przy wsiadaniu, żeby się pan nie uderzył. Tak, proszę wsiadać, proszę nie dyskutować. O, bardzo ładnie. Odwozimy teraz delikwenta na posterunek policji. Zróbmy to oczywiście na bombach, tylko bez sygnałów świetlnych, żeby po prostu było szybciej. Nie wiadomo, za co jest poszukiwany, być może jakieś zabójstwa, może jakieś morderstwa, gwałty, nie wiadomo. Ale po prostu trzeba go szybko odeskortować. Proszę bardzo. Zostawiamy podejrzanego i lecimy dalej w miasto. Patrolować następne ulice Los Santos. To mi on wygląda na takiego podejrzanego, więc ja bym go tutaj... O, zobaczcie, co tu się dzieje. To jednak ten podejrzany musi poczekać. To jakieś wyścigi będą. Proszę tutaj się zatrzymać, zjechać na pobocze i wyłączyć silnik. Żeby mi się tylko nie zatrzymał tutaj na... E, no co tam, jakiś samochód źle zaparkowany stoi. Szybciej. No, now, szybko. Zjedź na pobocze. On zjechał czy nie zjechał? Dobra, jeśli on tutaj zjechał, to muszę stanąć przed nim. On musi teraz pojechać za mną. On pojedzie za mną, czy co on robi? On się nie stosuje w ogóle do poleceń. Przepraszam bardzo, panie tam w tej ciężaróweczce. Szybciej, proszę pana. Proszę zjechać na pobocze. No, myślałem, że będzie uciekał. Ale widzę, że chyba mądry. Okej, zatrzymał się. Dobra. Sprawdźmy sobie oczywiście w bazie danych. Tylko nie wiem, czy to będzie akurat ten. Chyba to będzie ten czterdzieści jeden Y. Zobaczmy, czy... Okej, wszystko jest w porządku. Zarejestrowany. Oczywiście musimy trzymać e, rękę na kaburze w razie co. Przywitajmy się miło. Dzień dobry. A, to jest wszyscy tutaj, tak? To od wszystkich poproszę. Od kierowcy i od pasażera. Tam ktoś się niecierpliwy bardzo. Aleksander Gorski. Ok, zobaczmy, którego mi pierwszego tutaj wyszuka. Aleksandra Gorskiego może sprawdźmy. I sprawdźmy. A. Uuu, następny poszukiwany. Bardzo dobrze mi się tutaj. Dobra, i Joanna jeszcze. Zobaczymy, czy Joanna... Hmm. Okej, jest jakimś oficerem prawa, czy coś takiego. Więc dziwne, że po prostu go nie zatrzymuje, ale poprośmy o wyjście tutaj kierowcę. Jak widzicie, drugi kierowca, który się podejrzanie zachowywał i drugi kierowca jest poszukiwany przez policję. Więc przeszukajmy go, czy nie ma czegoś niebezpiecznego. Tylko klucze, dobrze. Tak więc jesteś aresztowany, ale tym razem już nie będę go odwoził. Kucnij sobie. Tylko wezwiemy tutaj transport do naszego kolegi, żeby się tutaj nim zajął.
We've got an officer requiring prisoner transport assistance in Rockford Hills.
Szkoda, że nie można wezwać holownika, żeby odholował pojazd. Być może jest po prostu jakaś modyfikacja na to. Tylko do niej jeszcze nie dotarłem, bo widziałem, że naprawdę sporo jest tej, tych modyfikacji. Niektóre nawet nie wiem, jak instalować. Tu chyba jedzie transport jego. No troszkę się nie popisali.
No, zaraz go zabiorą. Dobra, czyli ja mogę już w sumie jechać na jakieś następne, powiedzmy, zleconko.
You're going away for a long...
Chociaż, chociaż ja bym się jeszcze tutaj zainteresował mm, tą kobietą, co tutaj robi.
Police! Stop whatever the hell you're doing!
Zatrzymajmy. Tak jest. Bardzo poproszę o pani I D. Okej. Sprawdźmy sobie, czy przypadkiem nie jest pani poszukiwana, bo to ostatnio mamy jakieś takie szczęście do tych mm, ludzi poszukiwanych.
I like your car.
Niestety nie. Dobrze, czyli w takim razie um, po prostu pouczmy panią, że źle zrobiła, że wjeżdżając w nasz, w nasz radiowóz i niech może sobie spadać. A my się zajmiemy tamtym samochodem, który stoi na poboczu. Bo to nienormalne, żeby samochód tak tam stał. Podejdźmy sobie na bombach. Oczywiście tutaj lekko gdzieś zawrócimy. Pani nam ciągle tutaj przeszkadza. Jakby po prostu na siłę chciała nam utrudnić sprawę. Zostawmy po prostu ten samochód. Ok. Czyli po prostu mamy już troszeczkę inną sytuację.
We have in uh, Rockford Hills.
Musimy wezwać teraz straż pożarną.
On code three.
Musimy też zabezpieczyć teren, chociaż no, kurde, nie mam tego, tej modyfikacji na te barierki. A też widziałem, że jest. Ok, przyjeżdża straż. My tu oczywiście zabezpieczamy to miejsce. Oni tutaj się uporają z tym. Na szybciutko ugaszą. W zasadzie już nie ma co gasić. No ale no, panowie swoją robotę tutaj muszą zrobić, tak? Przepraszam, droga zamknięta, proszę się cofnąć albo poczekać chwileczkę. Nie denerwuj się pan.
We've got a disturbance in Hawick. Units respond code two.
Zakłócanie porządku. Dobra, weźmy sobie zakłócanie porządku. Z tym tutaj skończyliśmy. Um, a raczej już nie ma chyba co jechać tak po prostu na sygnałach. Po prostu wyłączmy te sygnały. I pojedźmy. O kurde, na czerwonym przejechałem. No trudno, dobra. To w sumie zobaczymy się na miejscu tam, jak już tam dojadę. Dobra, to było gdzieś tutaj. Zaparkujmy sobie tutaj w tym miejscu. Jakaś muzyczka się włączyła. To prawda, to jest to zakłócanie porządku. Chociaż nie wiem, czy e, raczej tego nie będziecie słyszeć, bo ponieważ prawa autorskie, więc w tym momencie musiałem to wyciszyć i tak. Mm, ale fajnie, że taki aspekt został tutaj dodany. Dobra, to jest jeszcze wyżej. Idziemy tam, gdzie jest zakłócanie porządku. W którym to? Chyba tutaj to mieszkanko.
O, nawet dzwonek do drzwi jest. Bardzo ładnie, bardzo mnie to cieszy. Jak możesz mi pomóc? Wyłącz tą muzykę, bardzo cię proszę. Znaczy, w sensie nie wyłącz, tylko ścisz, tak? Dziękuję bardzo za ściszenie. Za wyłączenie w ogóle tej muzyki. Przynajmniej widzowie mogą na nowo posłuchać tych wszystkich dźwięków. You too, have a nice day. Dobra, zakończyliśmy. I takie w sumie zgłoszonko, wiecie.
No further units required.
Takie luźne, niegroźne, bo takim na początek będziemy się zajmować. Później jakieś napady, porwania, pościgi i tak dalej. Zobaczmy może jeszcze jakieś jedno.
Dispatch calling Unit one, Lincoln eighteen.
Kradzież paliwa. No to już też wymaga troszeczkę pościgu, niestety nie dzisiaj.
Citizens report a possible four eighty-four in, uh, Little Seoul.
Za niedługo nasza zmiana się kończy, bo to już jest wiadomo wieczór i tak dalej.
Say that again.
Mm, jedziemy patrolować dalej. Ja bym tutaj sprawdził tego gościa, co tutaj stoi, wiecie? Tak troszeczkę jakby dziwnie się zachowuje. Zobaczmy, co tutaj. O, grupa kryminalistów ma zakładników. O kurde, niestety. To nie dla nas. Dzień dobry.
L S P D!
Chciałbym tutaj zająć panu chwileczkę. Na pewno chciałbym poprosić o pański dowód osobisty. Dziękuję bardzo, panie Chrisie Morganie. Ma pan osiemnaście lat. Nie tak dużo, jak na obywatela tutaj stanu San Andreas. Sprawdźmy sobie. Nie, nie był pan karany. Tak więc mogę panu oddać mm, pański dowód. Tak więc dziękuję bardzo za współpracę i dobranoc. O, mamy jakiegoś tutaj kierowcę narwanego. Jednego. Być może znowu jakiś poszukiwany. Mm, sprawdźmy sobie go na szybko tutaj w komputerze. Przypadkiem czegoś tutaj nie ukrywa przed nami, tylko on ma czterdzieści jeden. Kurde, to nie będzie to. Mm, dobra, zatrzymajmy go. Tego przed nami. On ma chyba czterdzieści siedem tablicę początek, a tam wyszło mi czterdzieści jeden. Mm, dobra, to będzie w sumie na tyle na ostatni nasz podejrzany tutaj. Sprawdzimy go sobie. No, jakbym teraz wysiadł, to by mi drzwi urwało, nie? A oczywiście ręka na kaburę. Dzień dobry. Hello. Poproszę dowód osobisty. cztery siedem Rej trzy trzy sześć, okej. U, pan troszeczkę starszy już. Więc sprawdźmy, czy pan czegoś tutaj nie narozrabiał. No, nie, starszy nie narozrabiał. E, sprawdźmy sobie oczywiście tutaj cztery siedem Rej trzy trzy sześć. Czy przypadkiem... O, mamy tutaj kradziony pojazd. Więc bardzo proszę o wyjście.
Jest pan mm, oskarżony o kradzież pojazdu. Może pan się tłumaczyć oczywiście na komendzie. No, niestety nie przy mnie. Jeszcze pana tutaj tylko przeszukamy. Albo pana i nie przeszukamy, bo tutaj troszeczkę przy, bardzo przy pojeździe pan stoisz. Może teraz? Musi, musi się pan odsunąć, tak? Okej, stój pan sobie tutaj. Ja pana muszę teraz przeszukać, żeby nie było. O, udało się przynajmniej.
Your car is the shit.
O, jeszcze podrabiany dowód masz, pan. No to pan tak nie wygląda na takiego starego człowieka, jakby się tutaj wydawało, co? Dobrze, w takim razie zapraszam ze mną. Pojedziemy na komendę, na komendzie pan się będzie tłumaczył. I na komendzie, na komendzie ustalimy pana tożsamość. Zapraszam tutaj do samochodu, głowa nisko, żebyś się pan nie uderzył. Ma pan prawo zachować oczywiście milczenie. Dokładnie tak. Dobra, jedziemy na komendę. Włączmy sobie oczywiście koguciki. Tylko teraz trzeba trafić jeszcze na tą komendę. Poczekajcie, bo nie wiem, czy mi zaznaczy tutaj tą najbliższą. Ale najbliższą mi powinno zaznaczyć. Dobra, pojedźmy sobie tutaj. Nie wiem, czy to jest ta, z której startowałem, czy nie. Chyba nie. Nie, to będzie inna, bo tamta była za mną. Dobra, to dojedziemy sobie na komendę, odstawimy delikwenta i zakończymy w zasadzie służbę. No i wjeżdżamy tutaj. O, gdzieś tutaj chyba powinienem go odstawić. Co? Dobra, tutaj jest. Tak więc zostawiamy gościa, delikwencika. Mm, ja sobie podjadę. Oczywiście sygnały już można wyłączyć, bo nic takiego się nie dzieje. Jesteśmy po wezwaniu i wystarczyłoby się tutaj e, zameldować, tam złożyć chyba raport trzeba po służbie.
Officers report. All units respond. Code ninety-nine emergency.
Ciężarówka z pieniędzmi jest rabowana. Została obrabowana. No trudno. Zdarza się. Niestety to nie dla mnie zgłoszenie, bo dzisiaj zajmujemy się czymś takim, wiecie, luźnym. Ok, wchodzimy na Vespucci do ym, komisariatu. Trzeba zdać broń, trzeba zdać uniform. Ok, schodzimy ze służby i w zasadzie wracam do domu. Elegancko. Dobra, to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, to oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, z dzwoneczkiem możesz zostawić. Napisz, czy chciałbyś taką serię, żeby to była kontynuowana. Zapraszam Cię na mojego Instagrama, zapraszam Cię na Discorda, wszystkie linki masz w opisie, a ja mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.